Co to znaczy, gdy ktoś mówi, że ma na kogoś crusha, albo że ten ktoś jest jego crushem? Czy ta młodzież już naprawdę nie może po polsku? Co to w ogóle jest ten crush? Oczywiście to słowo wzięło się z angielskiego crush, które piszemy crush, choć uważam, że łatwiej jest zapamiętać, jeśli sobie powiemy crush. I pierwszym znaczeniem tego słowa jest zgnieść. Na przykład można zgnieść czosnek, ale tutaj akurat będziemy gnieść coś innego.
Does he understand what we're saying? I mean, to the extent that he ever understood complete sentences in the first place.
He understands well enough.
So tell him to march into the Sept and crush the High Sparrow's head like a melon.
Słowo crush czytamy przez krótkie a, tak samo jak kaczka duck czy słońce sun, o którym niedawno był odcinek. Ale crush znaczy nie tylko dosłownie zgnieść, ale też w przenośni, zniszczyć. Kiedy mówimy, że ktoś jest crushed, to znaczy, że jest załamany.
I don't know what it's like to propose to someone and have them say no, but we've all had our hearts broken. I mean, when your dad and I split up, we were both crushed. It took me a year to bounce back.
Worst weekend of my life.
Możemy też w przenośni zgnieść albo zniszczyć kogoś w znaczeniu pokonać, choćby w jakichś zawodach czy w bitwie, czyli inaczej zmieść albo zmasakrować.
Teddy, roll the clip.
And we are on schedule to release the most adorable puppy ever. We're going to launch it at the Pet Convention in Las Vegas. Watch out, world. It's gonna crush the competition.
<laughs> Yay! No, Jimbo. No yay. We are the competition.
W języku potocznym crush znaczy też dawać czadu albo iść jak burza. I to słowo nie występuje samo, tylko po nim zawsze coś musi być, nawet krótkie it.
Sorry, loser.
Crushed it.
To krótkie zdanie jest tak naprawdę skróconą wersją I crushed it, czyli ja dałam czadu, wiadomo. No ale o jakim crushu mówi młodzież? To słowo ma oczywiście jeszcze kolejne znaczenia i jako rzeczownik może znaczyć zakochanie albo zauroczenie.
I just don't want him to meet anybody until I'm over my crush. And I will get over it. It's not like I love him. It's just physical. But, you know, I mean, I get crushes like this all the time. I mean, hell, I had a crush on you when I first met you.
I know, Monica told me.
I to jest właśnie to. To jest to uczucie. Tutaj mieliśmy też wyrażenie have a crush on someone, czyli właśnie to, co młodzież mówi, mieć na kogoś crusha. Tylko dlaczego oni mówią tak? Dlaczego nie mówią po polsku? Bo gdybyśmy chcieli przetłumaczyć to wyrażenie, to owszem, jego znaczenie oddamy takimi wyrażeniami jak być w kimś zadurzonym, albo zakochanym, albo kimś zauroczonym lub mieć słabość do niego, ale to jest zupełnie inny styl. A crush to słowo potoczne. No to nie będę przecież potocznie mówić, wiecie, chyba jestem zadurzona w tym Piotrku z trzeciej A.
To po prostu nie jest język młodzieżowy. Dlatego trzeba sobie to czymś zastąpić, a crush to proste <laughs> słowo po polsku, więc dlatego tak mówią.
So, Nicole, guess what? One of the boys here already has a crush on you. Oh!
Oh my gosh, who?
That boy Token. Oh, he's really nice, Nicole. I dated him for a little while.
Ale to słowo ma jeszcze jedno znaczenie, bo to nie jest tylko to uczucie, ale też ten obiekt uczuć, czyli osoba, którą tym uczuciem darzymy. Można by powiedzieć sympatia, no ale znowu, o ile znaczenie tutaj mamy, to to nie jest ten sam styl, no bo sympatia to nie jest słowo potoczne, którego by chętnie używała młodzież. I dlatego mamy te wszystkie crushe.
I'll kiss you once to show you how it's done.
Really? Okay, want to go behind the dumpster?
No, here is fine.
Okay, it's not really how I imagined it, but...
Stop! What?
Ignore her. Where were we?
You're the girl! You're his crush! He's being a little weirdo. Please don't judge me.
Takim crushem może być nie tylko osoba, którą znamy osobiście, czy koleżanka, czy kolega ze szkoły, ale może być też celebryta. Może nam się ktoś po prostu podobać. Dla mnie takim crushem jest Trevor Noah. No ale co z tego? Jak on nawet nie wie o moim istnieniu.
Mitchell was just about to tell us who his first boy crush was.
No, I wasn't.
Let me bring you up to speed. Crispin's was Joey McIntyre, whoever that is. Longinus said John Schneider.
Your name is Longinus?
I know. I never stood a chance.
Cam's was Richard Gere, and I was Monty Clift.
Well, at least yours was gay. I mean, you might have had a shot.
Thank you.
Słowo crush często jest mylone z crash, czyli z takim, które różni się tylko jedną literą i jednym dźwiękiem. Crash zapisujemy przez A, a wymawiamy przez tę samogłoskę między polskim A a E i jego podstawowym znaczeniem jest rozbić się.
I think that liking them is much more important than loving them, actually. Love is easy to fall into. Liking is much harder. Think of your wedding as a driving test. You take it, you pass, and then you really start to learn how to drive. Or you crash.
Słowo crash też ma wiele znaczeń. Nie będę może mówić o wszystkich, ale jednym z ciekawszych jest potoczne przenocować u kogoś. I to właśnie nie w hotelu czy jakimś Airbnb, tylko tak właśnie wiecie, kimnąć się u kogoś. Na kanapie, czy na dywanie, czy nawet z nim.
But you're still living with somebody who does have lice, so just because you don't have it now doesn't mean that you couldn't get it tonight or tomorrow or whenever.
It's almost as if you want me to get the lice.
I don't want you to get it. I think you should be careful. You can crash at my place tonight if you need to.
Thank you. But Stevie offered her place this morning. So.
Can I crash at your place?
This is really fun for me. I'm having a lot of fun.
Podsumowując, angielskie słowo crush ma wiele znaczeń. Przede wszystkim zgnieść, na przykład czosnek czy samochód na złomowisku. Może też znaczyć zniszczyć lub pokonać, powiedzmy inną drużynę. Crushed to też załamany. Może też znaczyć dawać czadu. Natomiast w języku potocznym crush to uczucie, czyli zakochanie lub zauroczenie. Można na kogoś mieć crusha, <laughs> czyli być zauroczonym, a zdanie I have a crush on you przetłumaczymy jako podobasz mi się. Crush to może być też ta osoba, czyli obiekt uczuć albo sympatia. No i podobnym słowem jest crash, które znaczy przede wszystkim rozbić się, ale też przenocować u kogoś. Mam nadzieję, że pomogłam. Gdzie te włosy mi tutaj? 14 minutek. Coś z tego wyciągniemy. Ciekawe, jakie wy macie crushe. Napiszcie w komentarzach, którzy celebryci są waszymi crushami. Oni i tak się nie dowiedzą.